Cześć kochani, witam Was ponownie. Dzisiaj chciałabym przeczytać bardzo ciekawe paragrafy Samuraja. Jakiś czas temu napisał książeczkę Preludium, taki tytuł, i jest dużo pięknych przekazów na różne tematy, ale szczególnie chciałabym skupić się na nas, na naszej świadomości, jak spoglądamy na świat, jak powinniśmy patrzeć na świat innymi oczyma i innym sercem, że tak powiem. I ten tytuł dałabym tego wideo Oddech Boga. Próby, jakim jesteśmy poddawani w życiu, wnoszą w nasz rozwój kolejne części wielkiej układanki. Z tych puzli tworzymy obraz, jaki widzimy, a to z kolei tworzy jeszcze większy obszar rzeczywistości. I nie jest istotne, jak długo to jeszcze potrwa, lecz ważne jest, co osiągnęliśmy podczas drogi naszych doświadczeń. Istotna jest wiara w to, co się robi, oraz ulotne myśli. Są one punktem, od którego się odbijamy, jak od trampoliny. Im większe zrozumienie doświadczeń, tym większa siła odbicia wynosząca nas na wyżyny świadomego życia. Mówimy wtedy o oddechu Boga, o świadomości, która panuje nad wszystkim. Dusze narodzone w ciele człowieka, które są nam pomocą i żyją wśród nas, nie rozumieją zbytnio wyglądem, a jedynie stanem umysłu. No tak jest, prawda? Pochodzą z poziomu odmiennej świadomości i nie stanowią większości społeczeństwa. Postrzegane są wręcz jako zwyrodniałe ogniwo łańcucha, które nie pasuje do niego. Odpowiedzialność za przekazanie wszelkiego dobra zgromadzonego w postaci pozytywnych uczuć spoczywa na każdym, kto rozumie życie. Nie sposób uciec od samego siebie, od podejmowania istotnych decyzji bez względu na ich trafność. Będąc dziećmi, widzimy świat inaczej. Dorastając, uczymy się. W miarę upływu czasu jesteśmy coraz bardziej świadomi przeżytych chwil i chcemy zmienić przeszłość. To jest właśnie wielu ludzi na tym się niepotrzebnie skupia, na przeszłości. To już jest, było. Nie warto, szkoda tracić energii. Ale tak się nie uda. Nie da się cofnąć czasu i wrócić z przeżytymi doświadczeniami do dawnego życia. Mądrość polega na tym, aby nie cofać się w przeszłości, a żyć i korzystać z przeżytych doświadczeń w teraźniejszości i wykorzystać je też w przyszłości. Nie myślimy o cofaniu się, bo to jest powodem spowolnienia, zatrzymania się naszej wędrówce dusz. Mam na uwadze życie tu na ziemi, bowiem w innych całkiem odmiennych światach spełniamy inne role niż te, które wypełniamy tutaj. Wnioskować można, że da się żyć obok czasu, istnieć w tym samym lub wręcz podobnym świecie równolegle, doświadczając innego rodzaju przeżyć. I przecież wielość swych doświadczeń i związanych z nimi uczuć możemy określić swoją świadomość jako tą właśnie właściwą świadomość. Istniejemy pośród wszelkich stworzeń jak korzeń drzewa spragniony wody, który szukając miłości, wody życia, spija ogrom doświadczeń i sam zbiera informacje dla rozwinięcia swej osobowości. I to jest prawda. Olbrzymią rolę spełnia świadomy rozwój jednostki, która rozpoczynając swoje doświadczenia, na bazie których gromadzi informacje, ma swój udział w doskonaleniu samego siebie. To jest bardzo proste. Nie prowokujmy w myślach niepotrzebnych sytuacji, bo są one wyobrażeniami naszego ego i poprowadzą nas w ślepy zaułek, z którego trzeba będzie zawrócić. Bardzo uważajmy na swoje ego, kiedy ono się właśnie o nas jakby ujawnia, że tak powiem, bo rzeczywiście to hamuje nas. To hamuje nas. Skupiajmy się na dobrych myślach. Jeżeli jakieś myśli do nas przychodzą i na pewno wierzę w to, że każdy z Was odczuwa w pewnym momencie, że coś jest nie tak, ale brniecie w te negatywne myśli i brniecie, i brniecie i się zagłębiacie i twoja świadomość nie rośnie w ogóle. To jest bardzo ważny, ważny punkt. Kierujcie swe myśli ku dobru w nich zawartemu. Odnajdujcie sens swego życia i myślcie o rzeczywistości, która dawno powinna być przywrócona. Właśnie myśl ciągle pozytywnie. Czytając między wierszami, odnajdźcie to, czego szukaliście. Jedni przez całe życie nie znajdą tego, co drudzy zrozumieją w jednej chwili. Obudźcie pokłady waszego intelektu, obudźcie waszą wyobraźnię. To jest właśnie świadomość, kochani. Wyobraźnia to jest świadomość. Niejedną osobę trzeba porządnie potrząsnąć, aby się obudziła. To, co widzimy, nie zawsze jest tym, czym się nam wydaje.
Patrzysz i nie widzisz rzeczy oczywistych i zrozumiałych. I aż trudno uwierzyć w to, co dostrzeżesz. Niuanse, które zauważasz, są tylko odnośnikami do rzeczy znacznie ważniejszych. Patrząc szerzej, możesz dostrzec więcej. To początek, preludium, wstęp do opery życia, który niesie ze sobą wszystkie informacje potrzebne tym, którzy chcą, by obudzono ich świadomość. Tym, którzy chcą być świadomi swego ojcostwa i macierzyństwa. Jesteśmy tylko lokatorami naszych ciał. Wzbogacamy się w przeżycia, niekoniecznie mając świadomość tego, co robimy. Dzięki świadomości integrujemy wszystkie myśli i doznania, które pozwalają nam zrozumieć siebie i sens naszego istnienia. Skoro światło ma zaświecić tu, na ziemi, to skupmy się na tym, aby zaświeciło w każdym z nas, dając przykład innym i budząc je w sobie. Nasze serce jest siedliskiem prawdziwych myśli. To jest cała prawda. Kierując się wyłącznie umysłem, nie dokonamy tego, co rozum i serce dokonują razem, ukazując nam prawdziwy sens naszych życiowych doświadczeń. Łącząc serce i rozum, tworzymy coś na kształt bomby myślowej, która wybucha w nas, rozświetlając nam drogę, którą powinniśmy podążać. Niewielu słucha głosu swego serca i nie miejmy im z tego za złe, bo oni po prostu nie rozumieją, po co tu są i dlaczego ich życie właśnie tak przebiega. To są tak zwane śpiące świadomości, bym tak nazwała. I dlaczego ich życie właśnie tak przebiega? Gdy się ockną, to będą już w innym świecie, o ile ich nie przywiązali się zbyt mocno do dóbr materialnych. To jest też jedna właśnie pułapka w naszym świecie obecnym, to te pieniądze, które nas trzymają, bo większość sobie nie wyobraża, jak można żyć inaczej. I to jest, ale my z tego wyjdziemy. Wtedy błądzą jako niespełnione dusze trzymane na uwięzi przez materię. Ciało jest powłoką, jest naszym nośnikiem, lecz co zawiera? Kwintesencję miłości samego Stwórcy. Jeszcze raz powtarzam. Ciało jest powłoką, jest naszym nośnikiem, ale co zawiera? Kwintesencję miłości samego Stwórcy. To, co Jezus próbował nam przekazać, żebyśmy byli połączeni, bo nas odcięli ciemni, i on próbował nas połączyć ze źródłem. I udało mu się, bo było wielu, którzy mieli to połączenie, ale większość nie. To jest nasze ciało duchowe, którego nie można rozebrać na części jak ciała fizyczne. Rozświetlone dusze ludzkie zostały dopiero co przebudzone światłem nie z tej ziemi. Rozpoznają po czasie, co to miłość. Wcześniej miały tylko jej przedsmak, ulotny, służący połączeniu ludzi w pary, lecz on znika, a to, co się nadejdzie, jest czymś stałym, nie do pojęcia teraz, kiedy to światło nadejdzie. O tym jest mowa. Całym sobą oddaję najgłębsze wyrazy szacunku temu, to samuraja słowa, który przekazuje mi swe myśli. Nie dla mnie one są, lecz dla wszystkich tych, którzy zechcą słuchać głosu swego serca, rozumie, wybierając cel, dla którego żyją. A celem każdego z osobna i zarazem celem wszystkich istot jest współgrać i współdziałać ze sobą. Każdy powinien spojrzeć w lustro, zdać sprawozdanie z własnego życia i uświadomić sobie, że to może być ostatni dzień twego istnienia. Niech każdy zastanowi się, co może zrobić dla siebie, a co dla innych. Widzę, że ten strach w waszych oczach to przerażenie, a że za chwilę się umrze. A przecież nie tak musi być. Można to wszystko zmienić. Wystarczy zrozumieć, po co się żyje. Gdy będziemy szanować siebie, zaczniemy szanować też innych. I to jest jednym z pierwszych kroków czynionych w kierunku właściwego rozwoju. Czyli unikajmy kłótni między sobą, kto ma rację, kto ma nie. Może wymieniajmy się wiedzą. I ktoś, kto więcej wie, czuje, bo większą ma świadomość, to po prostu niech przemyśli to, co ta osoba mu próbowała przekazać. Nie wykłócając się, nie mówiąc, że to są bzdury, bo my jesteśmy teraz jednością, ale też różnorodnością na różnych poziomach świadomości. I to jest teraz taka mieszanina, kochani, że ja to widzę, co czytam, co słucham, a Damian tu pięknie to przekazuje, naprawdę. Dobro, które dajemy innym w każdej chwili uwagi, w każdym przeżytym momencie jest nam oddane. To jest prawda. W taki prosty sposób wzmacniamy swą własną moc rozumu i serca bez chłepania się tym, jak daleko zajdziemy, cierpliwie czekając na swoje 5 minut.
Nie wystarczy mieć, aby żyć pełnią życia, ale trzeba też być i żyć w zgodzie ze wszystkimi i wszystkim, co nas otacza. Przeżywając wszystko świadomie, to jest ważne, przeżywając wszystko świadomie, kochani, możemy zrozumieć zmysł Boga. Rozumiecie, co to jest, to zdanie mówi? To jest, ja aż mi dreszcze przechodzą. Samoistnie nie oznacza bycia samotnym w życiu. Gdy spotkamy na swej drodze osobę, z którą można rozmawiać i śmiać się, to czujemy, jakby czas się zatrzymał. No to tak jest. W takich chwilach uwalnia się szczęście poprzez wzajemne zrozumienie. Szczęście to stan umysłu, w którym każdy, kto potrafi wyzwolić z siebie iskrę dobroci, przekazując ją drugiej osobie i obdarza ją swą uwagą, akceptują uczucia. Nie dotyczy to relacji z ludźmi. Można być szczęśliwi żyjąc z kotem, psem czy innym <laughs> zwierzęciem. Myśli związane to te, które trzeba uwolnić z pokładu rozumu, używając serca. Łączenie tych dwóch atrybutów wprowadza harmonię w nas samych i w naszym życiu. Pamiętajmy, że to myśl była pierwsza, potem czyny, a następnie my. Tylko że my jesteśmy na szarym końcu w ewolucji istnień w całym wszechświecie. Nie jesteśmy, jak myślą niektórzy, pępkiem świata i jednymi istotami rozumnymi. Istnieją cywilizacje, które są opiekunami Ziemi, dbają o nas, o naszą planetę, pozostają w cieniu, pomagają nam, będąc całkowicie niewidzialni. Chroniąc nasze życie, dają przykład wielkiej miłości do nas. Nie wszyscy wiedzą o ich istnieniu, bo większość nie rozumiałaby ich postępowania. Mój cel to chronić nas przed cywilizacjami, które dążą do zniszczenia naszej planety, do powolnego ucewistnienia życia na niej. Istniejąca niegdyś na Ziemi harmonia została zburzona przez narzucone nam wszelkie maści systemy i hierarchie. Wszechobecne zło panoszy się podczas wojen, będących niczym innym jak tylko produkcją negatywnej energii, upodleniem rasy ludzkiej. Pociągają za sobą miliony niewinnych ofiar, mających strach w oczach i nie rozumiejących dlaczego. Dlaczego muszą tak cierpieć.
I to już kończę. Chciałam taki ostatni paragraf powiedzieć od siebie. Bądźcie pozytywni, kochani. Bądźcie świadomi. Pamiętajcie, że tu i teraz jesteśmy i wyciągajmy z tego momentu, każdego momentu przeżycia, lekcje jak najlepiej w pozytywnym znaczeniu. Co było, nie liczy się. Może wyciągnij wnioski, co było i nie powtarzaj błędów, ale my wracamy do tego nowego świata, który kiedyś był. Znaczy nowego teraz, bo jesteśmy w tym złym, ale będzie tak jak kiedyś raj. Będzie dobrze. I tego Wam życzę. Cudownego dnia, cudownego wieczoru. Kocham Was wszystkich. Mua. Do usłyszenia. Pa.